In this night of starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Dzień dobry.
Do widzenia.
Witam się z Państwem w kolejnym vlogu o godzinie siódmej rano w niedzielę, więc to oznacza, że jedziemy na wyjazd następny. Mamy tu rzeczy popakowane. Już właśnie wychodzimy z domu. Adek się ubiera, czekam na niego jak zwykle, bo musiał srać.
Fuck you. A przepraszam, a zrobiłaś tą jedną rzecz jeszcze, o którą cię prosiłem?
Jaką?
O, śmietnik jednak jest tam, a śmieci dalej w nim są. O, czyli nie zrobiłaś.
Zaraz wyniosę.
No, no, to tak na mnie czekasz, kuźwa.
Wezmę.
I przepraszam, jak ja się wysrałem, to musiałem ci zamontować kamerkę GoPro i wytłumaczyć jeszcze raz, jak działa, bo po półtorej miesiąca zapomniałaś.
No i co? Każdemu może się zapomnieć. A więc tak, jest siódma rano.
Geniusz. Geniusz.
Jesteśmy już gotowi.
Otwórz drzwi, otwórz drzwi.
Mamy rzeczy, tu mamy toster, otwieram drzwi, bo śmieci. Mamy jedną walizkę średnią i dużą walizkę. Zgadnijcie, która jest kogo. I wychodzimy. Zaraz wam opowiemy więcej w samochodzie. Jest siódma trzydzieści siedem, moi drodzy, i wyjeżdżamy spod domu. Mamy do naszego celu...
No ty kurwo.
Typical, znowu się zaczyna, znowu się zaczyna.
No bo jadą jak...
Co vlog, to się zaczyna.
No jedzie kurwa jeden pacan przez całą drogę i tak jedzie jak ciota.
Mamy do celu cztery godziny i pięćdziesiąt pięć minut, bo jedziemy gdzie?
Nie interesuj się.
No, do Pragi!
Do Pragi.
Tak, jedziemy, moi drodzy, do Pragi i do Czech. Ym...
No co ty?
No ale nie, chodzi mi, że oprócz Pragi będziemy też jechać w inne miejsca do Czech, tak? Wyśmiewa mnie.
Jedziemy do Poznania i do Polski.
Bo jedziemy od niedzieli, czyli od dzisiaj do czwartku do Pragi. Chyba że nam się już będzie nudzić, to gdzieś w koło Pragi pewnie pojedziemy. I w czwartek będziemy się stamtąd wymeldowywać i jechać do zoo, tego Safari Zoo, które jest w Czechach, już bliżej naszej granicy. I później tam będziemy gdzieś szukać noclegu, bo jeszcze go nie mamy. I wtedy będziemy jechać na następny dzień do Skalnego Miasta i wtedy wracać do domu po zwierzaki, bo one są u Adriana rodziców. Na dzisiejszy wyjazd noclegu też jeszcze nie mieliśmy, dopiero wczoraj wieczorem o jakiejś dwudziestej trzeciej go rezerwowaliśmy.
Tak, bo nie potrafiła się zdecydować. Może basen? Może to, może tamto? A ja mówię, masz pieniądze? Nie masz? No to fucking gira.
I skończyło się na hotelu dwugwiazdkowym, Premium Hotel.
No jak?
Więc no, ale był tak szczerze, ten hotel był tańszy niż inne na Bookingu, a jest bliżej centrum miasta niż te droższe, które wyglądały nawet gorzej.
No, takie dwa przecinek sześć do miasta, jak patrzyłem, no to chyba z dwanaście trzynaście minut tramwajem stamtąd będziemy jechać, nie? Tam dojście ten, bo musiałem pobrać y, czeskie jak dojadę, nie?
Ale fajnie, że jest coś takiego.
No, w większości, w większości takich krajów jest, no. Da...
No nie, na przykład w Kaliszu nie ma. W Kaliszu to nie działa!
Chodzi o, chodzi o większe miasta, nie śmiej się z Kalisza.
Jak byłam w Kaliszu, bo byłam w Kaliszu ostatnio wyrwać dwie ósemki, bo musiałam się ich pozbyć pod aparat, który prawdopodobnie będę musiała mieć, bo tam były najszybsze terminy, więc stwierdziłam, że zrobię sobie tripa pociągiem do Kalisza. I tam nie ma jak dojadę. Tam nie działa jak dojadę i ja się prawie zgubiłam.
Bo działa Google Maps, z którego nie potrafisz korzystać z komunikacji miejskiej.
Nigdy nie korzystałam z Google Maps, więc yy, trochę spanikowana dzwoniłam do Adriana, co ja mam teraz zrobić, bo zjechałam pociągiem, no i z dworca musiałam jeszcze dojechać autobusem jakby do, do tego lekarza. No i trochę spanikowałam, ale udało się, Adrian mi znalazł, Adrian będąc w Poznaniu znalazł mi moją trasę, jak mam jechać, jakim autobusem. Więc jednak Kalisz jest spoko, ale nie działa tam jak dojadę. Zróbcie tam jak dojadę, to bardzo ułatwi życie.
A, a ogólnie to y, dlaczego Oliwka nie jechała autem? Cofnijcie kilka sekund wcześniej, jak powiedziała, że nigdy nie korzystała z Google Maps. I pomyślcie sobie, jeżeli zgubiła się próbując znaleźć dojazd komunikacją miejską, co by było, jakby pojechała samochodem.
Nie, ej, ja korzystałam z Google Maps, ale właśnie w samochodzie, a nie, kurde, no jak dojadę. Czemu już nie tańczysz?
Dla kogo bić? Bez ciebie to nie to spokój na bani. Chyba, że z tobą.
Nie palaj, chyba że sto... Nie, przestań! Jest dziewiąta rano, ludzie śpią.
<laughs> Dziadki nie.
Przestań.
Z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Leżę na plaży, ty leżysz obok. Masz moje słowo. Gadam o uczuciach, ale nie często. Kiedyś ktoś zranił mi serce, ty wiesz.
Właśnie przyjechaliśmy na pierwszą i pewnie ostatnią przerwę. Jesteśmy w Maku, jest godzina dziewiąta trzydzieści pięć i mam nadzieję, że w końcu, jak gdzieś jedziemy, uda mi się spróbować, znaczy spróbować zjeść yy, śniadanie w Maku, czyli mojego burgerka z jajkiem, ulubionego, którego lubię.
Łaka, sraka, makafon.
Bo jak jechaliśmy do Holandii kiedyś, jak wracaliśmy z Holandii, to nie było mi dane nigdy spró- spróbować.
Nie wracaliśmy, wracaliśmy po szesnastej, jak jechaliśmy do Holandii.
Aha, no tak, jak jechaliśmy do Holandii i gdzieś jeszcze było, jak jechaliśmy do Krakowa.
To byliśmy w Niemczech i tam tego nie było. Do Krakowa.
Ja chciałam ciągle kanapkę śniadaniową z Maka, nigdy mi się nie udawało, więc idziemy teraz...
W domu se zrób.
Nie, idziemy teraz zobaczyć, czy mi się w końcu uda. Jest dziewiąta trzydzieści, więc teoretycznie powinno to być.
Jest mój zestawik, tylko który ja chcę. Ten z awokado niby jest jeszcze dobry, ale ja lubię tego. Myślisz, że brać powiększony? Czy zwykły?
No weź sobie powiększone, nie?
Dobra, biorę powiększony. Ale chcę wyciągnąć boczek. I to tyle. Jest! W końcu będę go miała, w końcu go zjem.
Frytki, nie? Bierzesz z keczupem.
Tak, przyszliśmy już jeść. Adisonek ma... Ty masz dużego tego burgerka.
Może jakiegoś kurwa... Kur... Kacz... Ka...
Jakiego?
Eee! Kajzerka, kurczak, premium.
Okej. A ja mam, wzięłam mojego tego z jajkiem, ale wzięłam dodatkowo z awokado. Takiego nigdy nie jadłam. Zobaczę, czy będzie dobre. Stary źle pojechał.
Bo zaczęłaś mi o jakimś szczaniu gadać.
No bo mi się siku zaczyna chcieć. Przepraszam bardzo. I stoimy w krowach. Tam, proszę bardzo, obserwują nas. I bez kitu nas obserwują. O, już nie. Krówki. Kici, kici, kici. Jak się woła krowy?
Kici, kici ty, ty zrobiłaś, kurwa?
No, jak się woła krowy?
Mów. No żartowałem, debilu.
Mumu.
Po imieniu musisz wołać.
Mumu.
No i nie, to od początku nas źle poprowadziła nawigacja.
Jak to? To gdzie my jesteśmy?
Bo w ogóle nie powinniśmy wjechać na czwórkę.
Gdzie my jesteśmy? Adrian, gdzie my jesteśmy?
Na raki.
Co?
Saki.
I co, ile dłużej będziemy?
piętnaście.
Nie wierzę w to, wydłużył nam czas o pół godziny.
Przez twojego zasranego maka! Przez maka!
Nie wierzę w to, wydłużył nam o pół godziny ponad czas.
Było żreć jakieś kuźwa kajzerki.
Jesteśmy, moi drodzy. Jesteśmy w naszym hotelu Hasa. Nie wygląda zachęcająco, ale będziemy tu tylko spać. Więc walić. Idziemy?
Dogadać się. Gdzie śmiesznie.
Po czesku.
No tak.
<laughs> Jestem bardzo ciekawa, jak Adisonek się dogada.
Siku. Siku mi się już chce.
Mają przerwę od trzynastej piętnaście do trzynastej czterdzieści pięć.
No zawsze jesteś jak, razem z twoją mamą, że pojedziemy, będziemy szybciej, może nas wcześniej wpuszczą.
I często tak jest.
Dobra, no ale widzisz, że teraz jest pauza i siedzimy jak ćmoki w tym samochodzie.
To szybko przyjechaliśmy. Idziemy znowu.
Stara tam coś montuje przy bramie. Nie no, otwiera mi, ciekawe czy otworzy. Dobra, uno momento, por favor. Otworzyła, dała radę. Dała radę, otworzyła ziomalka. Dobry day.
Uwaga, moi drodzy, wchodzimy. Już przed chwilą tu weszliśmy, ale wam pokażę jeszcze. Tydę nasz pokoik.
Hello there.
Nie ma tragedii, tak szczerze mówiąc. Myślałam, że będzie gorzej jak na dwie gwiazdeczki.
Wysoki.
Wysokie sufity.
O, tutaj toster akurat siądzie, zobacz, kontakcik, cyk, tutaj toster. Kuchnia.
Idziemy napierdalać naleśniczki jakieś?
Szafeczka, łóżeczko mamy takie wspólne. Tutaj można sobie nawet usiąść, stoliczek. Tutaj jest taki kibelek, no podłoga taka, o. Prysznic jest, jakiś obsrany, ale jest. Lustereczko, elegancko. Ty sikasz już od razu, to ja stąd idę. Nie no, fajnie tu. Tu mamy taki widok. Ej no weź! Taki widok mamy. Proszę bardzo. I to jest, moi drodzy, nasz pokoik Dwu, w dwugwiazdkowym hotelu. Nie ma tragedii. Yy, polecam. Adrian sika w tle jak coś. I patrzcie, to najlepsze jest to, że nawet mamy lampeczki przy łóżeczkach. Tutaj elegancka lampka podłączona, ale Adisonek ma <laughs> lampeczkę tylko dla picu udawaną.
To ma ten ma.
Bez kontaktu. Żeby wiesz, z dwóch stron była lampka, żeby to dobrze wyglądało.
To ja będę miał tu, no.
<laughs> Obok tostera. No, masz lampeczkę. Idziemy po rzeczy.
Wyglądałem przez chwilę jak Jezus w tym, czekaj.
<laughs> Idziemy po rzeczy, idziemy coś zwiedzić, póki jest jasno, bo już nie zdążymy potem.
Dobra, idziemy, no. Bierzesz tego drąga od parkingu?
Dronka biorę, to jest ten. Ja, ja powiedziałam bolca od parkingu.
Bolec.
No to, bo to jest taki bolec. O, my mamy sto czternaście, a jest jeszcze taki bolec, gdzie jest napis parking.
Zdrewniany? No.
Idziemy, moi drodzy, na tramwaj. Tam jest nasz pokój, taki długi hol jest. Bezpośredni tramwaj mamy do biblioteki, takiej, gdzie można zdjęć.
Nie do biblioteki.
Do fotobudki najpierw, a później do biblioteki, żeby zrobić sobie fajne zdjęcia.
Do fotobudki.
Tu i tu. Dobra, narwaj.
Ja już wiem, co ty będziesz robić, jak nie będzie padać.
Tak, pójdę tam na trampoliny. Te dziewczyny sobie skaczą na trampolinach. Tam jest jedna wolna, mogę iść?
Chodź, bo tramwaj mam niedługo.
Pójdę tam później.
Miejscami sklep.
Jezus Maria, jak się wystraszyłam. Co to było?
Remont w niedzielę.
Jezu, ja myślałam, że ktoś mi tu bombę jakąś rzucił.
A, jesteś chora.
Albo petardę. Ja się boję takich rzeczy.
Ja jestem petarda.
<laughs> Ty jesteś petarda. Kaptur mi spada. Ale mamy dosłownie dwie minuty na przystanek tramwajowy, więc jest e, fajna lokalizacja, powiem wam.
Co znalazł, to znalazł ja.
Adisonek znalazł bliziutko tramwaj i w sumie ile będziemy jechać tym? Niedaleko, nie? Bo do centrum też mamy z dwa i pół kilometra. Nie wiem, czy już to mówiłam, ale niektóre hotele były droższe, brzydsze, a dalej od centrum.
Czekaj ta. Czekaj ta.
Czekaj ta. Więc mamy spoko. Nie jest to, wiadomo, hotel pięciogwiazdkowy, ale jest fajnie. Uuu, jakie płuca.
Otakarova. Příští zastávka Nuselské schody.
Ej, oni mają tego samego tego, e, lektora, co my w Poznaniu, no?
Lektora co my? Nie no, inaczej mówi.
Nie, nie, nie. Po prostu mówi z akcentem.
Z akcentem. Myślisz, że zna każdy język na świecie? I mówi? Albo go przetłumaczają po prostu.
No to pewnie, to, to pewnie lektor A I.
Może tak.
Nice.
Nice.
Idzie teraz?
Nie wiem, poczekaj.
O, McDonald's od razu tutaj jest.
Tu jest pełno McDonaldów w ogóle. Co, co trzy przystanki były McDonaldy.
No.
Ja...
Ja, to jest trzeci, który ja widzę.
Tak, to jest to, bo są tam ludzie.
Gdzie? A, a bo my najpierw do tej budki. Ja cały czas myślałam, że my do tej księgarni najpierw idziemy. Nie wiem czemu, zapomniałam o tym.
Nie. Ty masz pamięć złotej rybki.
Poczekamy w kolejce. Zmieścimy się tam razem?
No, normalnie.
Wejdziemy razem? Czekaj.
No, siadaj.
A musisz przysłonić bardziej. A gdzie ja tu usiądę?
Mi na kolanach.
Jak ty jesteś taki wielki.
No mi na kolanach, dziewczyno.
Za ile to będzie? I tej pierwszej nie zdążyliśmy, nie?
Już? No, no trudno.
Ale się tak w miarę uśmiechaliśmy chyba, co?
Ja, ja, się, ja się uśmiechałem, nie wiem jak ty.
Ja też. Oślepiło cię, tak jak mnie? Widzisz lampę?
Trochę no.
Na pierwsze zdjęcie chyba trochę nie zdążyliśmy się uśmiechnąć.
Ja zdążyłem. Tylko na drugie nie wiedziałem, że trzeba się zmienić.
Zobaczymy, czy ja patrzę w ten, w aparat, ale nie wiem. No i Adrian zapomniał się na drugie zmienić, ale udało nam się, bo zobaczyłeś, że ja się szybko zmieniam, nie?
Mhm.
I też zmieniłeś. Teraz musimy czekać pięć minut na to. Idziemy. Pokaż. No ja mam tu taką minę słabą.
Ale nie wzięło naszych rączek. Zajebiste.
Ale to jest ten.
Będzie się śmieszne. Ja też mam taki uśmiech taki.
<laughs> No, tu nie wiedzieliśmy, że już robi zdjęcie. Tu mamy takie. Tu takie. A tu takie. Idziemy teraz do obrotowej głowy. Jest jeszcze w miarę jasno, więc mam nadzieję, że zdążymy zrobić spoko zdjęcia. Jak będzie ciemno, no to przyjdziemy tu jeszcze raz, jak zdjęcia nie wyjdą.
Trzy pełne dni, ale we wtorek o dziewiętnastej mamy rezerwację do jednego miejsca.
Gdzie my idziemy? Gdzie my idziemy, proszę państwa?
Nie mów.
Nie powiem. Zostańcie i oglądajcie, bo to jest fajne. Ile nas to kosztowało?
Eee, ponad pięć stów.
Ponad pięć stów za godzinę, no złotych, więc będzie warto, mam nadzieję.
Ale w sensie złote. Żartowałem.
Widać już głowę. No, zwykła głowa. I teraz przydałoby się, przydałoby się jak na tym, na TikToku.
Widać, widać już główkę, kurwa.
Okej, let's go. <laughs> Że idziemy dalej. Zobaczyliśmy, zobaczyliśmy, to idziemy dalej. Dobra. Nie no, poczekam, aż się obróci. Patrz, kolejny McDonald's.
A na serio się obraca?
Nie wierzę w to.
Ej, oni tutaj wpierdalają maka na potęgę.
No.
To chyba znak, że musimy iść dzisiaj na maka.
No, znowu.
Znowu.
I te mają tu Tesco.
A może ty, ej.
Nie wierzę.
Wódka Tesco.
Tesco tylko od nas uciekło.
No ale tak pół twarzy w tą, pół w tą się obraca, co to jest?
No właśnie coś chyba...
Chyba tak.
To chyba już.
No najlepiej o siedem, równo o siedemnastej powinno zacząć się kręcić. Ale nie wiem jak bardzo, musimy na wszelki wypadek zaraz. Naładowane fryty.
Jakie?
Te naładowane takie, że z cheddarem i z bekonem.
I patrzcie, są te z piankami, kawa.
No.
My już mamy, moi drodzy, czeskiego drwala.
Duży się <laughs> Najbardziej się podobało, jak tak przejechał. To jest y, wasz kolot.
A, bo samolot ze skrzydłami ważki, tak?
Tak. Wasz kolot.
Albo motyla. To motolot.
Wasz kolot lepszy.
Jezu, by mnie zahaczyła tym parasolem.
Nie no, kurwa. Ludzie są bezmyślni, nie?
Idzie środkiem, by mnie zahaczyła tym parasolem, nawet nie patrzyła.
No ta.
Kurde, jak tu ładnie. O kurde, ty widzisz tą kolejkę?
Ja pierdolę tą bibliotekę.
No, mówiłam, że to będzie kolejka. O Jezu.
No nie, zobacz, tam na schodach są.
Ona się tu ciągnie.
Zobacz, jaki daleko. Nie, ja nie idę.
To jest do dziewiętnastej.
A jutro jest od trzynastej.
A dzisiaj, jutro jest do dziewiętnastej trzydzieści.
Ale jest od trzynastej.
No, ale do dziewiętnastej trzydzieści, a dzisiaj jest do siedemnastej tylko. trzydzieści.
Do siedemnastej trzydzieści?
Dzisiaj jest do siedemnastej trzydzieści.
Jeszcze dziewięć minut. Cholera, ci ludzie czekają, przecież za chwilę się zamyka.
No nie wiem.
Znowu się prawie walnęła parasolem. Kolejna.
Zaj komuś?
Nie no dobra, ogólnie Praga do mieszkania to nie moje klimaty, ale, ale jest ładna.
To jest jakiś robotic bar. A ty wolisz iść do robota czy do ice baru?
Chyba robota.
Robota?
No.
Kurde, tu się wchodzi jak na ten, na Hyperiona.
Mhm.
<laughs> Ja się boję, że zaraz mnie tu na roller coaster jakiś wezmą, kurde. Patrz, o to wszystko z lodu. Minus cztery stopnie niby. Muzeum.
Prague Beer Muzeum.
Ale tutaj tylko ludzie siedzą.
No bo to jest tylko bar. Od drugiej strony jest wejście do muzeum, ale to jest też niezależny bar.
Aha, czyli to jest bar, który należy do muzeum. Jakby po muzeum możesz tutaj przyjść na piwo. Dobra, wchodzimy, zobaczymy. Patrz, pitbull. Nie wierzę.
dwudziestego szóstego. To jest czerwiec czy co? Dobra, to tam idziemy usiąść?
No nie wiem, ale pitbull. Jeszcze można do góry chyba.
No nie, nie będziemy szli do góry specjalnie.
Tam? No możemy iść tam usiąść. Jednak wyszliśmy stamtąd, bo na piwo siedzieliśmy i czekaliśmy piętnaście minut. I stwierdziliśmy, że wolimy to.
I, i gościu podszedł, tak już się akurat spakowaliśmy i wychodziliśmy.
Mi się wydaje, że on specjalnie wtedy podszedł, bo widział, że wstajemy.
No, i chciał nas zatrzymać, a no tak nie tak, nara.
Jedziemy teraz z przesiadkami do baru, który też mieliśmy w planie, czyli do baru horrorowego.
Nie, no przysiadł.
Ty prawie złamałaś krzesło?
Tak. Jezus Maria. Przestań się śmiać ze mnie. Ja myślałam, że już wysiadamy. No bo poleciałam na nie, pokaż jak, tak o.
Výstup do vozovky. Příští zastávka Tyršův důl.
O, prawie się złamało. Znaleźliśmy po drodze takie coś. Nie wiemy co to, ale znaleźliśmy. Ale strasznie. Jezu, nikt mnie tu nie wystraszy chyba, co?
No nie wiem.
Jezu, boję się trochę.
Trzymaj mocno telefon.
A.
W dół jeszcze, nie?
Jezu, nie. <laughs> Nie chcę się pieprzać.
No co ty się boisz?
Nie wiem. Jezu, zobacz, przy kim siedzimy, przy naszym ulubieńcu.
Ty już piąty raz nagrywasz to.
Nie.
No z piąty raz nagrywasz te menu.
Nie. <laughs> Najlepsze jest to, że tak mi się podoba to menu, takie o, że ja mówię, kurde, może wezmę je sobie do domu.
Że chciała się ukraść.
I będę mieć takie menu na pamiątkę, a patrzcie, co to jest napisane.
Yy, że nie można, że proszą, żeby nie zabierać menu i szklanek jako pamiątek, że oficjalny merch jest yy, przy barze.
I wiecie, co jest najlepsze? Że tu ja tak mówię, kurde, a może i tak wezmę? Tu, o, to czarne, to są naklejki takie, że prawdopodobnie na wyjściu gdzieś się pika.
Magnetyczne.
I tak samo jest na spodzie szklanek, też są takie naklejki, żeby ludzie po prostu tego nie zabierali, bo widać, że nie tylko ja wpadam na taki pomysł, ale akurat na pomysł, żeby ukraść szklankę, to bym nie wpadła. Tylko menu.
Złodziej. Halo, halo, złodziej.
Ale to mogliby zrobić tutaj takie papierowe menu, że możesz sobie je zabrać na pamiątkę. Czasem są takie menu papierowe.
No bez sensu, to, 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 to się zesrali z drukowaniem.
Pewnie tak, ale ja bym je chciała wziąć, ale no cóż, dobra, nie wezmę, bo będę pikać.
Ryzykuj, ryzykuj.
Nie, będę pikać jak złodziej.
Idziemy teraz do sklepu. Wyszliśmy już z tego pięknego baru. Było tam tak fajnie i przyszliśmy teraz zobaczyć, czy są jakieś fajne piwka na wieczór.
To są droższe.
Jedziemy. Czemu mi tak miga światło? Zobacz.
Od lodówek.
Aha. Więc przyszliśmy zobaczyć, czy jest tutaj na przykład jakieś fajne piwko na wieczór w butelce czeskie, żebyśmy mogli wziąć. I jedziemy do naszego hotelu. Ale najpierw wybieramy piwka.
trzydzieści dwa za litr. Czekaj.
Chcesz wziąć piwo w butelce?
To kosztuje jedenaście pięćdziesiąt.
Takie piwo w butelce?
No.
To jest czeskie?
Właśnie nie. Poczekaj.
Stary sprawdza z czatem G P T.
Ces, ces, czeskich sladku.
Co to znaczy?
Może czeskie.
Czym się różni?
Więcej procentów ma.
To bierz to, które ma więcej procentów. A zobacz to, jakie tutaj jest fajne piwo, które wygląda jak taka wielka puszka.
Mówi się było.
A on jest wielkości butelki. Czekamy już na tramwaj do domu. Pewnie zobaczymy się w domu.
Jest.
Dotarliśmy do hotelu. Idziemy już do pokoju. Mam nadzieję, że nic tutaj nie nawiedza. Ej, nasz kosz z Action. Przestań mnie tu straszyć. Jeszcze po tym barze horrorowym, nie? Idziemy, idziemy i tu jest nasz pokoik.
Pani mówiła, że ostatni raz jak ktoś nim spał, to już się nie wymeldował.
Przestań, głupku. Ale ciepło tu, fajnie. Bo się bałam, że będzie zimno. Adrian mnie nastraszył. Ale zaklucz nam drzwi, na noc zakluczymy. <laughs> Idziemy spać, otworzymy sobie jeszcze piwko czeskie jakieś.
To chyba jakiś żubr taki czeski.
Może takie żulowskie, nie wiadomo. Widzimy się jutro albo w następnym vlogu, nie wiadomo ile tego wyjdzie, więc do widzenia. Do następnego dnia. Pa!